Cześć ludziska, witajcie w następnym odcinku kariery kopii Özila. Jest to już piąty odcinek kariery. Ostatni odcinek był niesamowity. Udało nam się zrobić bardzo wiele. Wygraliśmy dwa spotkania, jedno zremisowaliśmy. W tym odcinku nie może być gorzej. Musimy znowu złoić dupsko. Tutaj gramy przeciwko zespołowi, który nazywa się Luton Town. Zobaczcie, Portsmouth jest na piątej pozycji, 25 punktów. My to możemy spokojnie nadrobić, ludzie. Możemy to nadrobić, tylko że kopia Özila leży na ziemi. Wstawaj! Halo! Halo! Wstawaj! <coughs> Wow! Ajaj, przecież strzelałem! Cóż to za wolna reakcja, kopio Özila. I czemu cały czas mi pokazuje, że kontuzję ma? Co mam zrobić, żeby oni nie strzelali z całej pety? No przecież kurde, cały czas leci piłka, ja nie wiem. Można to fajnie rozegrać, ja się chcę ustawić, poczekać trochę na nich. Ale ten człowiek też nie trafia! Özil! Co ty robisz? Nie szanuj piłkę, tylko byłem faulowany, strzelaj ładnie! Było celnie w bramkę. Jestem dumny z tego zawodnika. Fajnie byłoby teraz strzelić z daleka taką plombę, taką gdzieś w okienko czy coś, tak żeby wiecie, kurde, żeby wygrać drużynie mecz. Ale sami sobie wygrali mecz, kurde. No nie, muszę zobaczyć powtórkę, bo mi się wydaje, że mój zawodnik we mnie wbiegł i mi zabrał piłkę, ale nie wiem jak... Dobra, ja się też bardzo cieszę, bo ja mogę to pominąć? Dziękuję. Ja biegłem z piłką. Aha, rywal mnie trzymał, więc Hunt, czy któryś tam, nie wiem, ja ich w ogóle nie znam. Odebrał mi piłkę, podał do tego o tutaj i ten... Ale ładnie strzelił, to trzeba przyznać, że umie. To był Hunt. Ładnie będzie asysta, matko. Co wy robicie z tymi strzałami po podaniach?
Tak, to są właśnie te niewykorzystane sytuacje, matołki. O lol! Nie, przecież to miało być zatrzymanie piłki. Czemu on tego nie opanował? Kurde, mogliśmy strzelić. To był rajd prosto ze środka boiska. Nie no, jednak zawsze pierwszy mecz musi być zremisowany. To już jest po prostu klątwa. To jest klątwa tego zespołu. Zawsze pierwszy mecz remisujemy. No dobra, teraz tabela wygląda następująco. Wszyscy mają tyle samo rozegranych meczy. Portsmouth jest piąte, 29 punktów, czyli tracimy 7 punktów do pierwszego Blackpool, z którym teraz gramy, także to będzie przynajmniej taki mecz na szczycie tej ligi. Blackpool Football Club against Portsmouth. No atakują nas, ale mój zespół jak tylko gra z trochę lepszym zespołem od siebie, bo to chyba Blackpool, nie wiem, mam wrażenie, że jest lepsze, no nie wiem. To od razu się gubi. Co to było? Chodź tu! Ładnie, ale nie ma bramki, kurde, jeszcze powiedz, że oni będą mieć piłkę. O! Co to było? Powiedz, że to nie Özil odebrał. Powiedz, że to będzie rzut rożny. Dramat. Największy dramat świata. To jest niemożliwe, że w poprzednich meczach tak dobrze grać, a w tym meczu totalnie lamić. Jedno jest pewne. Niestety. Musimy to wygrać. Poproszę o zmianę i zagramy całym zespołem, bo ja muszę w takim momencie, kiedy walczymy o punkty, mieć cały zespół, bo <clears throat> no nie da się jednym zawodnikiem wygrać całego meczu. Niestety. A szczególnie przy tak agresywnie grającym Blackpoolu, bo aż dziwne to jest, jakim pressingiem oni po prostu grają. Dobrze, Portsmouth! No i serio? I mamy słupek? Czy to są... Tak mi napiszcie w komentarzach, czy to są żarty? I odpowiedzcie na pytanie. Czy to są żarty? I wy odpowiadacie. To jest śmieszne. To jest śmieszne, co się dzieje. To jest przypadek, tak, że my nie trafiamy nic. To nie jest przypadek. To jest specjalnie utrudniona gra, żeby ciężej nam było wygrać ligę, ale bez przesady. No jak małpy w zoo! Jak małpy w zoo rzucają się na piłkę.
No kuźwa, normalnie obrona Realu Madryt. No tak, Blackpool tak broni. Tak broni, słuchajcie, Blackpool. Wiedzą, jak pokryć podwójnie i w ogóle i ustawiają się wzorowo. Przecież to jest jedna z najlepszych drużyn świata. Więc jak to jest, wiecie, nieważne, że gramy jedną z najgorszych lig w tej Fifie, to zawodnicy grają, wiecie, no, złota piłka dla wszystkich, nie? No bo przecież to spoko. Ale ładnie to teraz zrobiliśmy i co to było? No powiedzcie mi, co ci ludzie robią? Co wy robicie, Dziękuję. Ludzie, to nie jest przypadek, że tak kijowo grają nasi zawodnicy. Ta gra sztucznie utrudnia grę. Zresztą ostatnio było, że odnaleźli w jakichś plikach gry czy gdzieś jacyś, nie wiem skądś na świecie jacyś ludzie, że w Ultimate coś takiego jest, że jak gracz jest bliżej wygranej, to wtedy nagle jego drużyna zaczyna dziwnie tracić piłkę, a komputer dostaje buffa. I to kuźwa jest na bank też na singlu. Jak nie gracie w Ultimate'a. Na singlu, w FIFA to dziwnie brzmi. Ale kurde, widać, że sztucznie nagle zawodnicy rywala zaczynają lepiej grać, a nasi tracą tragicznie piłki. No ludzie, nie powiecie mi, że to jest przypadek. Że FIFA to nie jest jedna wielka manipulacja meczem. Bo przypadek, że jeden mecz gramy zarąbiście, a drugi nagle gramy totalnie słabo? Przecież ja gram na jednym poziomie, bez przesady. To jest śmieszne, co tu się odpieprza. To jest tylko kariera na szczęście, dlatego nie gram w Ultimate Teama, bo uważam, że to jest totalne gówno. Niestety, ale Fify, kiedy się liczyły umiejętności, te Fify już dawno się skończyły. FIFA 11, 12 to były najlepsze Fify. Wtedy się liczyły umiejętności, a nie kuźwa jakiś przypadek. Dajcie szybko mi pistolet! Gdzie jest jakiś pistolet? Rip strzały. Oderwij se te nogi. Po co ci one? Ja wam dam kuźwa wykończenie 60 parę. Kuźwa powinno być 0. 0! Góra 1 na 99. To jest zasada. Jak jakiś odcinek jest dobry, to kolejny jeden lub dwa są złe. Także przygotujcie się, że następny odcinek znowu będzie z rakiem. Przecież tego człowieka powinni dać na ojom! Szybko ratujcie mu mózg! Nie można rozegrać piłki! Trzeba ją wyrzucić! Od razu! Patrzcie na to wykończenie, patrzcie, szybkość jest, nie?
To było obok bramki. Dobra, był kąt duży, ale już nawet nie chciałem się bawić, bo wiedziałem, że nas rywal zrobi, także ja już za dobrze znam tutaj możliwości naszych zawodników. Nie ma co czasem schodzić do środka. Ludzie! Napiszcie mi w komentarzach, czy słowo przypadek jest tutaj przesadzonym określeniem tego, co się właśnie wydarza. Ja chciałbym popatrzcie na powtórkę. Po co ja jeszcze w ogóle w to gram? Po co? No nie, no. My nie umiemy takich rzeczy wykorzystywać. No. No. O, jak ciężko. <coughs> Ten odcinek będzie miał tytuł Gówno. Gówno będzie najlepszym określeniem tego, co się tutaj dzieje. Nie no, ten Zlatan, który gra tu u nas w drużynie, ten z kitką, to jest największy panikarz, jakiego w życiu widziałem w Fifie. To jest ciągłe wyrzucanie piłki, byle gdzie. No ale nie powiecie mi, że jesteście zaskoczeni, dawno nie było czerwonych kartek dla kopii Ozila. Teraz mu się przyda, wiecie, trzeba go obudzić taką czerwoną kartką i będzie lepiej potem. Patrzcie, już mamy okazję, tylko teraz przez przypadek Hunt nie trafi. Powiedz... Ja wiedziałem, że ten Lalković coś potrafi, że kurde, no ile można... Ach. Ja w ogóle zapomniałem, że my już przegrywamy.
Dziękuję, dobranoc, kuźwa. Dziękuję, dobranoc. I teraz w dupie. I odpoczynek od Fify znowu, kuźwa. Przysięgam. I powiedzcie, dlaczego Lalković nie gra od początku każdego spotkania, tylko on wystawia tego Hunta, który ledwo biega za piłką. Wystawia tych innych zawodników, którzy w ogóle też nie potrafią się za bardzo przemieszczać, bo tak nie ogarniają za bardzo, co to jest piłka nożna. Kuźwa mać, Lalković! Teraz tak, trenerze, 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 błagam, zobacz ten mecz, ale nie obrócony bądź albo coś, tylko patrz na ten mecz i zobacz, kto tu dobrze gra w ataku. Tak? Patrzysz? Błagam, wstawiaj go w każdym meczu, debilu. Koniec meczu. Wygrywamy 3-1, grając w dziesiątkę. Wystarczyło, że kopia Özila wyleciała z boiska i cały zespół zaczął grać dobrze. Przypadek? Nie sądzę! Lalković pokazał klasę, przegrywaliśmy 1-0. Dostanie piłkę, bo to wiadomo, klasyczny hat-trick. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Odcinek uratował się sam. Na sam koniec. Jeżeli ktoś nie wyłączył w trakcie, to dziękuję, że oglądaliście do końca. Także ludziska, trzymajcie się i piszcie w komentarzach, co tam chcecie. Łapkujcie, jeżeli się film podobał. Subskrybujcie kanał oczywiście i kliknijcie w dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia. A teraz będę też was gwałcił tym tekstem. No niestety tak trzeba, no. Bo to w końcu YouTube wprowadza jakieś dziwne zmiany. No tak, także trzymajcie się. Do zobaczenia.